Farah! Siostro, obudź się!
Hadir, co ty?
Tak, podejdź tu. Jak długo byłaś w izolatce?
10 dni.
Wyglądasz na chorą.
Nie karmią, nie dają pić.
Siostro,
Spokojnie, zniosę to.
dlaczego umieścili nas tu razem?
Używają cię, żeby mnie złamać.
Najpierw muszą mnie zabić.
Nie, Hadir. Musisz żyć.
Patrz. Ukradłem klucz.
Do czego?
Dowiemy się. Proszę, weź go. Łap.
Mam go.
Dobrze, teraz go schowaj. Zbliża się generał Barkow. Wie o wiadomościach. Czy wie, że masz na nazwisko Karim?
Zobaczymy.
Popatrzcie tylko. Spotkanie rodzinne. Jak miło. Chcesz, żebym przestał? To powiedz prawdę. Zabierz go do magazynu i zmuś do mówienia. Ona jest moja. Odsuń się. Odsuń się, mówię!
Ręce przy sobie, pieprzony zboczeńcu! Zabiję cię!
Mam nadzieję, że podobało ci się widzenie z bratem. Być może już nigdy go nie zobaczysz. Zamknij się, idź stanąć w kącie. Do kąta, Fara, no już! Nie patrz na mnie, Fara! Obróć się, mówię. Wkrótce zapomnisz o... Nie patrz na mnie bez pozwolenia. Jak już mówiłem, wkrótce zapomnisz o wszelkich planach ucieczki. Przodem do mnie. W tym zasranym kraju jest goręcej niż w piekle. Musi ci się chcieć pić.
Chcesz trochę? Patrz, nie ma. Chodźmy po wodę dla ciebie. Dwieri! Chodź za mną. Tędy. Usiądź, Fara. Nie uciekniesz, Fara. I nikt cię nie uratuje. To ja tu rządzę. Mogę ułatwić ci życie. Opowiedz o komendancie Karim i tych wiadomościach. Taka uparta. Zapłacisz za milczenie. Byłem jak dotąd cierpliwy, dość tego. Nie zasypiaj, a zobaczysz brata ostatni raz. Da ci się napić. Spróbuj oddychać. Oddychaj, Fara, dasz radę! Tak, dokładnie. Potrzebujesz powietrza, Fara, nie zemdlej! No, Fara, oddychaj! Oddychaj, Fara, albo zemdlejesz! Myślałem, że chcesz zobaczyć brata. Bądź twarda! Jeszcze raz! No, brawo! Nie możesz wdychać wody, znajdź powietrze! Oddychaj, Fara, albo zemdlejesz! Dobrze. Na razie wystarczy. Jesteś taka silna, Fara. Oby tak dalej, a zobaczysz Hadira. Jeszcze raz. Kim jest Karim? Nauczę cię posłuszeństwa, Fara. Obiecuję. Dowodzi! Znalazłem jedną z twoich sióstr.
Nic im nie powiedziałam, Fara. Już dobrze, Azadeh.
Milczeć. Jej życie jest w twoich rękach, Fara. Zachowasz przytomność, przeżyje. Zemdlejesz, zginie. Jeszcze raz!
Tym razem będzie trudniej. Nie w tę stronę, Farah! Niech to będzie jasne. Ja tu rządzę. Dałem ci szansę na ocalenie jej. Pokażę ci, jak się odbiera życie.
Nie, ona nic nie zrobi. Nie, proszę ja!
Ubierij to. Zobacz, do czego mnie zmusiłaś. Ha? Musisz być głodna, Farah. Ha? Zjedz. To pogadamy. Dalej. Myślisz, że to gra? Ha? Że mnie pokonasz? Koniec gierek! Twój brat ukradł klucz. Gdzie on jest?
Zgubiłeś gdzieś klucz.
Jeden zginął, ale mamy ich więcej.
A co otwiera ten klucz?
Myślisz, że jesteś sprytna, co? Karim. Ha? Tak. Wiedziałem. Zawsze wiedziałem. Więc... A gdzie jest klucz, który ukradł mi twój brat? No dalej.
Azadego miała.
Kłamiesz, przeszukaliśmy ją dokładnie. Ten kraj to wylęgarnia terrorystów. Zaprowadzę tu prawo i porządek. Żaden rebeliancki złodziej nie zniszczy mojego kraju. Ochronię Rosję! Cicho.
Что происходит?
Nie ocaliłaś swoich ludzi, Farah Karim, ale zabiłaś ich! Вертолеты, быстро! Все к оружию! W boju się! W boju!
Są luźne, a nie ciasne. Niezły majcher.
Dobrze. Kamienie. Tak, udało się. Nie pasuje. Muszę się tam dostać. Mogę się potem wspiąć.
Я заберу бунтарку из подвала. Быстрее, потом заберем других наверху.
Это еще что? Какое-то движение. Крысы. Это место просто помойка.
Теперь тихо.
Это просто крысы.
Кто передвинул стул? Твою мать, она сбежала!
Барков тебя убьет!
Что меня?
Это же твоя секция!
Черт, найди! Эй, ты там! Где ты? Опять на работе спишь! Найди девчонку! Ты меня слышишь? Черт! Что, стало тебя? Вот черт!
Jeśli tu jesteś, masz tylko jedną drogę wyjścia. Nie wypuszczę cię. Od razu się poddam.
Сколько человек? Большой отряд! Быть не может. Сам посмотри! Может, лучше ты? Как они нас... Или побег?
Idę, siostry.
Fara, tutaj!
Siostry!
Uciekłaś! Wiedziałam, że się uda.
Co się dzieje? Nie widzę strażników. Wojska Barkowa są atakowane. Musimy iść. Ach, dziękuję, siostry.
Fara, chodź! Broń jest tam!
Dziękuję, Hadir.
Czy Barkow zabił tam Azadę?
Tak. Zabijmy go.
Uwaga, strażnicy wracają. Szybko, zasadzimy się na nich. Jak?
Strzelajcie, aż przestaną się ruszać. Jak mówiłyśmy.
Tam jest!
Dobra robota, siostry. Dołączmy do pozostałych, zanim będzie za późno.
Tam jest jeden! Żołnierze! Za słupem! Zbliżają się! Granat! Ruchy! Ruchy! Ruchy!
Zabić wszystkich!
No już! Ruchy!
Zrozumiano! Są w... Dobra robota! Jesteście bardzo odważne! Staramy się!
Dziękuję, Karim! Osłaniasz mnie!
Granat! Jeden jest przy skrzyni!
Widzę ich! Ruchy! Północny wschód!
Nie pozwólcie im zwiać!
Widzę ruch! Muszę przeładować!
Osłaniać mnie!
Dobra, tam jest jeden!
Żołnierze! Helikopter!
To Barkow! Czego się spodziewasz po takim tchórzliwym psie? Uwolnijmy resztę z magazynu, zanim będzie za późno. Do mnie, siostry!
Patrz na szczycie wieży! To snajper! Osłania magazyn!
To tam są więźniowie!
Musimy tam dotrzeć!
Za Karim!
Szybko! Celuję do siebie, Fara! Chodźmy, Fara! Rosyjski pojazd! Wyceluj w niego!
Osłaniasz mnie!
Zrozumiano!
Tam! Widzę ich! Osłaniać mnie! Tak, dobra!
Dają się!
Tam są! No już, ruchy!
Wróg za zaporą! Widzę ich!
Wróg przy murze!
Żołnierze!
Na zachodzie! Strzela!
Granat, ruchy! Widzę ich!
No już, ruchy!
Zmiażdżyć ich!
Drodze, tam!
Nie widzę ich!
Wróg przy murze! Południowy zachód!
Widzę ich! Osłaniać mnie!
Uwaga, mają rakiety! Uwaga na snajpera!
Dają się!
Wróg przy murze!
Żołnierze!
Wrogowie za murkiem! Na lewo od nas!
Widzę ich! Przeładowuję!
Południe! Ognia!
Posiłki! Strzelaj!
Osłaniać mnie!
Tak, dobra! Granat!
Snajper nas powstrzymuje!
Mają się!
Пошел нахрен!
Wróg przy murze!
Nie widzę ich!
Противник вышел из укрытия!
Wrogowie na drodze!
Osłaniać mnie!
Przed nami!
Musimy dotrzeć do magazynu! Zbliżamy się do magazynu!
Widzę ich! Ruchy! Ruchy!
Tak, dobra!
Пошел нахрен!
Wróg przy murze! Osłaniać mnie!
Вышел из укрытия!
Na drodze! Tam!
Żołnierze!
Tam są! Wróg na schodach!
Żołnierze!
Wróg przy murze!
Przeładowuję!
Прикрой!
Południe! Ognia!
Osłaniać mnie!
Uwaga na snajpera!
Przed nami!
Widzę ich!
Granat!
Ruchy! Osłaniać mnie!
Tak, dobra!
Противник за оградой!
Południowy wschód! Kolejni! Widzę ruch! Przy zaporze! Snajper nas powstrzymuje! Południowy wschód! Kolejni! Zrozumiano!
Magazyn! Chodźmy!
Na górze, na kładce!
Snajper dostał dobry strzał. Nie, nie strzelaj!
Kim jest komendant Karim?
Ja jestem Karim.
Dostaliśmy twoje wiadomości.
Porucznik John Price. Gdzie reszta?
Tam, prosto przed nami.
Trzymaj się blisko.
Chodźcie, chłopcy. Mam dwóch. Czysto.
Hadir! Hadir!
To fabryka gazu. Chcę spalić do wody.
I więźniów!
Będziemy forsować drzwi. Odsuń się. Jazda!
Czysto!
Zabierzmy ich stąd!
Uruchomię zraszacze.
Nie mogę!
Otwórz te drzwi, Karim!
Są zamknięte!
Pomogę! Byłam!
Hadir!
Mocniej!
Siostro!
Hadir! Już dobrze.
Przyszli. Tak. Udało nam się. Tobie się udało.
Złap oddech. Zbierz ocalałych i zapasy. Znikamy.
Idź na północ, unikaj autostrady. Bravo 6 do Kobalt 4. Potwierdzam czas.
10 minut.
Przyjąłem, bądź niedaleko. Szybko, nawet Barkow wróci po swoich zabitych.
Idź, czekaj na nas. Tak, Farah.
Wiesz, że każę ci za to zapłacić.
To on zapłaci.
Będziemy gotowi.
Nasi ludzie oczyścili drogę na północ. Odpocznij tam, jest bezpiecznie.
Dzięki.
Rozpoczyna się rewolucja, siostro.
Wojna się rozpoczyna, bracie.
Wojna nie musi być brudna. Pamiętaj. Bravo 6, startujemy za 2 minuty.
20 lat wojny domowej.
No to witamy w domu.
Hadir jest dobry. W drużynie czy porwany nie ma znaczenia. Zabrał gaz do Rosji, John.
Zrobił to przy pomocy Al-Qatali.
Ma siatkę i swoich ludzi.
Dziwisz mu się? Co?
Nieoficjalnie nie, ale ta sprawa już przerosła Hadira. Mamy dwie opcje.
Co, ostrzegamy Moskwę?
Czy pozwalamy im skosztować ich własnego dzieła?
Zginie wiele niewinnych osób.
Z ręki agenta Zachodu.
Dobra, w takim razie przejdźmy do sedna.
Co masz na myśli?
Delegacja.
Nieoficjalna?
Na czarno.
Z kim?
Kilku starych przyjaciół.
A sierżant?
Jest gotowy.
Dostarczę was, potem jesteście zdani na siebie. Ale tylko lokalna broń.
Zostaw to mnie.